Siema, Borewicz, w każdym odcinku wyrywasz jakąś dupę. Idziemy do Maksima na dziwki?
Daj spokój, ja tam wolę jakieś młode z podstawówki. Słuchaj, małolata, krótka piłka z mojej strony, robisz pałę czy nie? Tu jest zdjęcie, kurwa, mojego pindola, albo robisz, albo nie.
O fuj, jaka brzydka pała. Nie będę cię robiła pały.
O, no trudno, co zrobić? A może, słuchaj, wyliżę ci stopy. Idziesz na to? Weź, zdaj mi swoje sufiksy. Słuchaj, wyliżę ci całe stopy, a potem spuszczę ci się na twarz.
Nigdy w życiu! Ale po- pożyczę ci zdjęcie od komunii na dwa dni i zjedziesz na sen, jedziesz na ręcznym i dasz mi dychę.
Jezus, z komunii pokaż. Na biało jesteś jakoś ubrana? Poka, poka. Ja, ty, miałaś stringi czy gacie po tacie jeszcze? Zajebiste, se wezmę na dwa dni, na ręcznym se zjadę.
Pedofil.
Co zrobić? Trudno. Coraz trudniej dupę wyrwać na mieście. Fajny tornister, kochanie.
No.
Ech, wyrwałem fajną małolatę taką, wiesz, z drugiej C. Zajebista, wiesz, liżę dupę, tylko rodzynek mm, mi nie wygrzebała, wiesz, ale tak ogólnie stopy dała do wylizania, wiesz. Fajna, fajna, taka małolatka. Szkoda, że nie jest yy, chłopcem, ale wiesz, jest dobra. Chcesz? Poznam cię z nią. Nie, da, nie. Dobra, jedziemy wieczorem dalej na łowy. Come on.